I zobaczmy, drogie panny, co dla Was szykuje październik. Zobaczmy, jak będzie chciał się pokazać w kartach mapy, co na temat października będzie chciał powiedzieć Wasz wewnętrzny głos, jak w tym wszystkim pokażą się karty tarota, dodatkowo wsparte kartą czakry, która być może właśnie w tym miesiącu wymaga Waszej troski, którą być może w tym miesiącu właśnie musicie się a, trochę bardziej zaopiekować. I na koniec karta afirmacyjna, wzmacniająca, pokazująca także a, dodatkowy lub potwierdzająca ten sam kierunek. A więc zobaczmy. W tym miesiącu karty przesłań, mapy i Waszego wewnętrznego głosu w dwóch aspektach, a więc aspekt pracy i związków. Panna, październik dwa tysiące dwudziesty drugi. Co dla Was, drogie panny, w pracy i co w miłości? Odkryjemy sobie już od razu. Szczegóły, szczególiki, zaangażowanie. Pod spodem pokazały Wam się porządki, a więc gdzieś tutaj może, no właśnie, coś się tworzy, nowa struktura, nowa możliwość, coś trzeba odkurzyć, coś trzeba przestawić. Co Wasze wyższe ja chce Wam powiedzieć na ten miesiąc, a więc miesiąc październik dla panien, panny i miesiąc październik. Praca. Co w pracy, a co w miłości dla panien? Pokazała Wam się też boska kobiecość pod spodem i dodatkowo wyskoczyła Wam miłość duszy trzydzieści trzy mistrzowskie. I zerknijmy od razu, co, słuchajcie, w tarocie, a więc y, miesiąc październik dla panien, jeżeli chodzi o pracę. Obecna sytuacja panien w pracy. Jakie kroki podejmujecie panny obecnie, a jakie kroki podjąć powinnyście? Wynik na ten miesiąc i rada. No i zobaczmy to samo, co jest w miłości, a więc panny. Jaka jest Wasza obecna sytuacja panny, jeżeli chodzi o miłość? Jakie kroki podejmujecie, a jakie kroki powinny być podjęte? Wynik i rada. Pod spodem pokazała się karta umiarkowania, a więc coś może wymaga tego umiarkowania. Mm, trochę gdzieś przestępowania z nogi na nogę. E, takiego też, bym powiedziała, zachowawczego gdzieś akcentu, e, tego co bezpieczne, tego co niechaotyczne, tego co takie przepływowe także. Ale od początku, e, jeszcze zanim właśnie, to też jeszcze czakra, która będzie chciała w-, być ważna w tym miesiącu, czakra dla panien. Która z czakr dla panien będzie istotna?
Czakra solarna mi się odsłoniła, więc ją zostawimy. Zaczniemy od tego, że wyskoczyła Wam karta Miłość duszy, a więc energia bezwarunkowej miłości. Gdzieś tutaj może miłość właśnie w tym aspekcie tego, co tym niewarunkowym jej charakterem jest, może ma dla Was istotne znaczenie. Bo ta karta, tak jak mówię, wypadła sama, a więc ona też chce zapewnić Was, że jesteście czystą miłością. I ta karta chce Cię, droga Panno, zapewnić, że to, co Cię w życiu spotkało, to, co jest Twoją przeszłością, jest zupełnie inne od tego, co tą przyszłością Twoją ma być. Abyś temu zaufała i zachowała równowagę, która daje Ci możliwość i doświadczanie tego fantastycznego światła w wielu aspektach, w wielu postaciach, ludziach, sytuacjach, okolicznościach, a więc tej otwartości na to, co jest lepsze. Aby witać już dzisiaj to, co lepsze w tych sytuacjach teraźniejszych, ale nie przez pryzmat tego, co przeszłe. Ta karta, droga Panno, sygnalizuje, że miłość bezwarunkowa jest w tym miesiącu bardzo ważna. Ona jest ogólnie bardzo ważna, ale w tym miesiącu może wyjątkowo. To jest miłość do drugiego człowieka, to jest miłość do sytuacji, to jest miłość do życia, do poszanowania także tego, kim obca osoba dla ciebie jest i co możesz jej dać w sytuacji, która jest bardzo spontaniczna, która też nie wnosi niczego poza właśnie tą e, taką iskrą wzajemności, empatii, czegoś takiego teraz i tu. E, dla ciebie, do twojego życia, aby też tą bezinteresownością móc się wykazać, aby także ją umieć w sobie pobudzić lub ją zauważyć. To także pamiętaj miłość do samego siebie, ta bezwarunkowa, a więc żeby też ufać sobie, żeby też wiedzieć, co jest dla ciebie dobre, a co jest dla ciebie złe, żeby nie działać w przeciwieństwie do samego siebie, ale w zgodzie ze swoją duszą, aby też zadbać o to, co tą równowagą w każdym momencie twojego życia jest, aby nie być dla siebie zbyt wymagającym, ale żeby czuć i kochać. W szczegółach i szczególikach, jeżeli chodzi o pracę, pokazuje Wam się także karta Waszego wewnętrznego głosu w postaci odpuść, a więc może coś w tym miesiącu musicie odpuścić, żeby nie było takie szczegółowe, żeby nie było taką dłubaniną, żeby nie było też takim może zawieszaniem się na tym, co jest mało istotne albo tylko upierdliwe. Także gdzieś w kwestiach tych międzyludzkich, a więc tego, żeby sobie nie robić dodatkowych problemów, czy też nie fokusować się na tym, co gdzieś tak rozdrabnia energię i powoduje, że tylko się ją traci. Ale te szczegóły i szczególiki, pamiętajcie, mogą też Wam sygnalizować, że ważne w tym miesiącu będzie to, co w pracy jest równowagą zachowaną między pracą a domem. A więc tym, tą proporcją tego, ile tam czasu spędzacie, albo jak bardzo poświęcacie się właśnie tylko tej pracy.
I to odpuść może też oznaczać właśnie odpuść sytuację, na które po pierwsze nie masz wpływu, po drugie odpuść sytuacje, które są związane z jakąś blokadą ciebie, okoliczności, innych ludzi, dialogu, komunikacji. A więc tu karta mówi po prostu nie napieraj tak mocno w tym miesiącu. Oddychaj. I pamiętaj, że to, że odpuścisz, że na chwilę gdzieś coś zelżeje, nie oznacza, że ślepo poddajesz się czy wierze, czy argumentom, czy temu, co a, gdzieś być może totalnie nie jest dla ciebie. Ale słuchaj, bądź otwarty także na te różnice, na to, co między tymi szczegółami a szczególikami się kryje. Nie stawiaj temu oporu. Ale to także odpuszczenie, pamiętajcie, tego, co jest miejscem a, pracy tutaj w tym przypadku, czy tego, co, do czego się przyzwyczailiście, a więc to jest jakiś system też właśnie przyzwyczajeń, trochę też gdzieś takiej walki ego, aby sobie to darować, aby nie robić czegoś na siłę, zwłaszcza jeżeli sytuacja temu nie sprzyja, zwłaszcza jeżeli staje się to uciążliwe lub upierdliwe. Uwolnij się od wszystkich i od innych, bez przekonania, że trzeba zadowalać wszystkich wokół lub spełniać czyjeś ambicje, także te, które dyktuje Ci Twoje ego, jeżeli nie są one zgodne z tą najwyższą miłością, jeżeli nie są zgodne także z tą Twoją spójnością, a dzieje się to w jakimś konkretnym, mocno przyziemnym na przykład celu. W miłości z kolei, poza tą, no właśnie, miłością duszy, pokazało się zaangażowanie i skupienie. A więc na czymś w tym miesiącu musicie się skupić w tej miłości i zaangażować bardziej lub właśnie skupić na tym, co daje Wam to zaangażowanie lub czym to zaangażowanie jest. Pod spodem pokazała się też boska kobiecość, a więc pamiętaj, że jesteś matką i ojcem wszystkiego, co tworzysz. I ta boska kobiecość to także akcent równowagi tego, co męskie i damskie w nas, co wymaga zrównoważenia, co wymaga może przewagi w tym miesiącu do tego, co gdzieś jakąś łagodnością dla kogoś może się stać. Skupienie to także, pamiętajcie, punkt przyciągania, a więc to, nad czym się skupiasz, to wibruje. To jest pobudzanie tych fal. A więc jeżeli skupiasz się na czymś, co jest negatywne, czy coś, co jest toksyczne, też to przyciągasz. Dlatego może też ta karta odpuść, którą ja czytam również w całym pakiecie tych przekazów, aby gdzieś się poprzez to, co właśnie, co jest niewymuszone, co jest takie nienarzucone, co jest bardzo naturalne i z nas płynące, pozwolić sobie na to, żeby te myśli były czyste, żeby też zaangażować się w tylko to, co pozytywne, w to, co dobre, co bogate. Zwróć uwagę, że twój zewnętrzny świat odbierasz poprzez filtr, którym zawsze jest twój punkt przyciągania. A więc przyciągaj tylko to, co fajne, aby to dawało światło, aby było jasne. I a propos tego światła i tego, co jasne, pokazała Wam się czakra solarna, a więc ja działam. Działam i wierzę, ufam, czy też wiem, jaka jest moja siła. Ta siła tutaj widocznie w tym miesiącu będzie bardzo ważna dla Was, jeżeli chodzi o kreację, jeżeli chodzi o samo wyrażanie siebie. O tym też może mi powiedzieć właśnie ten pierwiastek kobiecy, aby gdzieś to zrównoważyć. I zobaczcie, i dobre samopoczucie pod spodem. A czakra solarna to życie codzienne. I ten przekaz namawia Cię do tego, droga panna, abyś wykorzystała moc słońca, bo czakra splotu słonecznego staje się wzmocniona właśnie mocą słońca, światła. Tego także, co jasne, co klarowne, co prawdziwe, co no, gdzieś nieskłamane, czy też nieprzyćmione właśnie przez jakiś cień. I dlatego, jeżeli możesz, a pogoda temu jeszcze sprzyja, podaruj sobie krótkie słoneczne kąpiele. Podaruj sobie doświetlenie tym, co tym jasnym słońcem jest. Wpuszczaj wcześnie i długo utrzymuj światło dzienne wokół siebie. Spaceruj. Patrz także na kolor żółty. Jedz to, co żółte. Może też noś właśnie w tym miesiącu akcesoria w tym kolorze. Ale to także przekaz mówiący ogranicz się, dlatego że w czakrze splotu słonecznego jesteś otwarty na energię i uczucia innych ludzi. Dlatego naucz się dobrze na siebie patrzeć, uważnie, bo jesteś jak gąbka obecnych energii, które być może właśnie drenują, wchodzą gdzieś w głąb twoich struktur. I tutaj ten przekaz mówi, że w tym miesiącu może na coś powinieneś zamknąć ten przepływ, aby siebie, aby sobie nie szkodzić. Może to jest to odpuszczenie, a więc właśnie to, co gdzieś zbyt drobiazgowe, zbyt takie ingerujące gdzieś w twoją przestrzeń może się wydawać, powinieneś to odciąć, nie powinieneś w żaden sposób tego do siebie dopuszczać. Stwórz także swoje pole mocy, jak mówi karta, więc wyobraź sobie siebie jako wielką kulę energetyczną. Pozwól sobie z każdym wdechem przyciągnąć żółte światło do czakry splotu słonecznego i powoli wypuścić powietrze z tym, co negatywne i być w tym obiegu. Poczuj, jak ładuje się ta czakra i świeci coraz intensywniej. Pomyśl sobie, jakie światło w tobie się buduje wraz z każdym wdechem. Utwórz to pole energetyczne zawsze, gdy przebywasz wśród ludzi lub sytuacji, na które nie masz wpływu lub właśnie wydają ci się gdzieś uszczuplające twoją energię i pewność siebie. A więc ten miesiąc właśnie buduje to, co asertywne w was, to, co, to, co tak po prostu emocjonalnie wam bardzo potrzebne lub dające właśnie tę pewność, kim się jest, na ile nas stać, jak wspaniali jesteśmy, jaką mamy w sobie siłę i jak miłość, czy też ta siła miłości w nas sprawia, że przyciągamy podobnych sobie.
Ten miesiąc pokazuje się dla Was jako rycerz denarów, a więc wolno i miarowo, z postępem, krok za krokiem, mocno przyziemnie. Gdzieś być może obieracie cel lub dążycie do tego, co tym właśnie już kierunkiem gdzieś kiedyś obranym jest. Nie śpieszycie się w tym wszystkim, albo sytuacja, w której jesteście, też nie jest zbyt nagła, pośpieszna, przyspieszająca także. A więc być może gdzieś po prostu idziecie dalej, gdzieś być może jesteście no, w tej podróży zwanej życiem, w której celebrujecie każdą chwilę, łapiecie też tą przyczepność coraz bardziej, coraz silniej i coraz bardziej też tak ustrukturyzowanie. Ale problemem dla niektórych jest poddanie się tej sytuacji, a więc to, żeby gdzieś złapać się jakiś zupełnie inny punkt patrzenia na to, co się dzieje. Żeby gdzieś być może wyprostować pewną percepcję na to, co gdzieś, czy poprzez wasze ego, czy poprzez to, co jest zbudowanym w was doświadczeniem, umieć spojrzeć na coś zupełnie inaczej, odpuścić właśnie, puścić gdzieś, poddać się, wejść w to lekko, nie tamując, czy też nie utrudniając sobie tej pozycji, w której podróżujecie, żeby nie było niewygodnie. A więc tak się tutaj to pokazuje, że ten miesiąc, obecna wasza sytuacja i problem z nią związany to jakieś dostosowanie się, dopasowanie, odpuszczenie, wejście w coś w jakimś zupełnie nowym dla siebie garniturze. Z większym zaufaniem też, z większą pewnością siebie, ale również, słuchajcie, z mniejszym buntem, bym powiedziała, do tego, co, co Wam ta sytuacja pracowa niesie, co Wam przynosi. Trochę także wyczuwam, że do czegoś może w tym momencie się przymuszacie i to także stanowi dla Was nie lada wyzwanie, że w innej energii jesteście tak naturalnie. Co innego chcecie też światu wyrazić, a kroki, którymi musicie dzisiaj gdzieś biec, iść lub właśnie podążać, a czasami trochę robić przestoje, sprawiają, że nie czujecie się trochę w swojej skórze, że tak jakby Wam ktoś nałożył jakiś, jakieś ograniczenie, a, które Was hamuje, wstrzymuje, a nie daje Wam gdzieś powietrza. Wasze kroki, które podejmujecie w tym miesiącu, to również pamiętajcie takie ambitne a, gdzieś wyzwania, które chcecie, którymi też chcecie zaskoczyć siebie lub chcecie zaskoczyć środowisko. Gdzieś wykazujecie taką, no właśnie, skoczność, chęć pewnej, mam wrażenie, takiej ekwilibrystyki, gdzieś na miarę tego, co mogłoby być dla kogoś mocno interesujące. No i tutaj mogą się pojawiać też takie zgrzyty gdzieś, które Was denerwują lub które właśnie gdzieś Was hamują, czy też inaczej, nie przyspieszają pewnych procesów, bo być może zbyt miękko podchodzicie do pewnych spraw lub za bardzo się dostosowujecie do sytuacji. A więc niektóre panny być może poddają się temu, co jest tym przepływem, czyli tam, gdzie Was skierują, co Wam powiedzą lub jak sytuacja się rozwija, idziecie. Inne z kolei próbują coś zrobić bardziej, ale być może energia, z którą wychodzicie, jest za mało śmiała albo jest taka Pokazująca, że nie do końca może Wy sami jesteście pewni lub przekonani do tego, co byście chcieli zmieniać. Na przykład, tak powiem dla niektórych. I tutaj może te szczegóły i szczególiki też się pokazały właśnie w tym miesiącu, żeby na to zwrócić uwagę, bo kroki, które powinniście podjąć, pokazały się tak naprawdę w Królu Mieczy. A więc tutaj powinniście brać doświadczenie swoje pod uwagę. Trochę większą powagę sytuacji powinniście zachować względem tego, co się dzieje lub jak się komunikujecie. A więc gdzieś mniejszą rolę powinny grać emocje, odczucia, takie rzeczy, które Was no, mogą gdzieś tutaj wybijać z rytmu, aniżeli to, co jest takie zupełnie świadome. Czasami chłodne, czasami mocno wyważone, bardzo dojrzałe także. A więc kroki dla Was i Wam proponowane to są takie kroki gdzieś z poziomu powietrza, patrzącego w wodę, aniżeli wychodzenia z wody i wskakiwania w powietrze, tak powiem. Żeby nie dać się złowić, żeby być gdzieś tym e, polującym, szukającym tego pożywienia, aniżeli stanowienia dla kogoś lub czegoś właśnie a, takiego łatwego kąska. A miesiąc dla Was w tej pracy pokazał się, słuchajcie, słonecznie. A więc energia męska, energia również konkretna, podobnie jak ten Król Mieczy, więc wszystko powinno się ułożyć a, jak najlepiej. Coś też powinno się okazać dla Was. Czy możliwe, czy takie właśnie promienne, słoneczne i jasne. Słońce i ta energia, widzicie, tej czakry wskazuje także na to, że ten miesiąc właśnie będzie pobudzał Was do tego, co tą pewnością siebie i w sobie jest. A więc będziecie pewni siebie, będziecie zdecydowani, będziecie chętni także być może do tego, żeby właśnie wypośrodkować gdzieś te kroki w kierunku bardziej tego, co Wam potrzebne, co dla Was bardziej takie zasadne. I też będziecie gdzieś, mam wrażenie, tutaj mocno trzymać się swego. Po to właśnie, żeby ten miesiąc okazał się dla Was owocny, ciepły, radujący Wasze serce. No i taki też promienny, jeżeli chodzi o efektywność tego, co jest wzrostem. Rada na ten miesiąc to Królowa Buław. No i właśnie, bądź przebojowa, droga panno, bądź pewna siebie. Wykaż się tymi cechami, które w tobie po prostu aż kipią do tego, żeby być super, żeby być najlepszą. Żeby gdzieś niekoniecznie pazurami się tutaj wykazywać i walczyć o swoje, ale taką gdzieś ekscentrycznością, bym powiedziała, tego, co dla innych może być zaskakujące, co może też być właśnie kreatywne. Staracie się być też kreatywni w swoich krokach i nie jest to wcale złe. Tyle, że tutaj w tej kreatywności nie możecie być niepewni, a zdecydowanie konkretni i wiedzący, po co sięgacie lub czego chcecie. Taka rada na ten miesiąc, a więc bądź królową, bądź królową buław, bądź kreatorem swojego życia.
Sama też rozjaśniaj i dodawaj blasku innym, tym, co robisz lub jaka jesteś. A więc inspiruj także innych do tego, co jest bardziej ambitne, co jest bardziej okazałe, przyszłościowe, także postępowe. I dąż do tego, co Tobie daje uśmiech, radość i optymizm. No bo ten optymizm tutaj się bardzo mocno zarysowuje dla Was. Co w miłości? Zobaczmy. Poza zaangażowaniem, skupieniem. O, obecna sytuacja. Siedem mieczy. Ktoś chodzi na palcach. Obecne kroki, jakie powinniście podjąć. No, słuchajcie, Wy będziecie w tym miesiącu bardzo konkretne i bardzo konkretni. Chociaż pamiętajcie i nie zapominajcie o tym, co tym umiarem jest, a więc żeby to gdzieś wypośrodkować, to co gdzieś być może takie, mm, to co już tutaj zostało powiedziane, więc coś musicie odpuścić, skupić się na tym, co fajne, pamiętać o tej bezwarunkowej miłości. W obecnej sytuacji niektórym pannom pokazuje się ten złodziej energii, a więc gdzieś energia Wam uchodzi, gdzieś uchodzi Wam światło, gdzieś uchodzi Wam to, co jest być może właśnie albo pozytywne, albo to, co takie logiczne, czy też po prostu macie w swoim środowisku osoby, które uszczuplają Waszą energię i czujecie się z tym niekomfortowo. Być może to jest także Wasza energia, więc to jest energia szczerości, bycia takim wprost, nie takim gdzieś w, po krzakach chodzącym i zaglądającym, podgląda-, podglądającym, śledzącym. A mówię o tym dlatego, że w kontrze pokazała się tutaj wasza, e, wasz znak zodiaku, a więc wy sami, że jesteście gdzieś problemem. A więc może tutaj warto się zastanowić nad tym w tej miłości, czy nie jesteście trochę za bardzo, e, czy za mało, e, czy nie skupiacie się właśnie na tym, co takie gdzieś negatywne i tym samym zabierające przestrzeń, energię, dobre myśli, dobre podejście. Co tutaj nie gra? Co stanowi tego złodzieja? Dla każdego z Was będzie to zupełnie coś innego. Bo to, co pokazuje się w tym problemie, mówię, jest energią waszą, a więc albo tutaj chodzi o jakąś pannę jeszcze, lub was po prostu i wasze ustosunkowanie do tego, co jest podejrzliwością, co jest też zaufaniem, co jest tym bezpiecznym krokiem, co jest krokiem odważnym. Czy stawiacie dobre kroki? To też może być taka zagwozdka. A więc gdzieś tutaj może nad sobą się zastanawiacie, nad tym, na ile wy też sami jesteście uczciwi wobec tych sytuacji lub na ile te sytuacje są y, prawdziwe, odkryte, nieutajone, takie na serio. E, czymkolwiek by nie były, czy to są jakieś drobnostki w tych waszych relacjach, czy to są konkrety dotyczące chociażby bezpośrednio właśnie was, waszej, waszej bytności, waszej, waszej miłości, pewnego sensu, czy niekiedy jakichś bezsensów, które się pokazują poprzez to, że te emocje gdzieś płyną lub nie są do końca wprost. Pamiętajcie, że te kroki, które tu się Wam pokazały, to także taka, no właśnie, wodnistość, marzycielskość, a więc gdzieś być może nie wchodzicie w coś w pełnym zaangażowaniu. A w ten związek, w te relacje, w szczęście, w powodzenie No albo w takie zaangażowanie, które gdzieś powinno i wymaga wzięcia pod uwagę kroków z poprzednich, z poprzednich nie tyle żyć, co z poprzednich właśnie doświadczeń. Bo jako kroki Wam radzone pokazała się Królowa Miecza, więc dla niektórych panien jakieś radykalne decyzje czasami. Albo takie w ogóle patrzące na te relacje, na to, co się dzieje w, z poziomu logiki, z poziomu czegoś, co wyostrzone ma spojrzenie, co także jest w jakiś sposób wyprzedzające fakty, a więc nie dające się gdzieś zwieść lub uwieść, czy sprowadzić na manowce. Zobaczcie, jak te dwie karty się różnią. One się pokazują nie tylko w dwóch różnych żywiołach, ale także spójrzcie na to. Tu nie ma ten jeździec, ten rycerz nie ma oczu. On ma zakryte oczy, on nie patrzy prosto w oczy. Może Wy nie patrzycie czemuś prosto w oczy, na coś nie patrzycie wprost. Ta królowa mieczy z kolei, która się tu pokazała, to taka, słuchajcie, precyzja, bystre oko na coś. A więc takie są Wam kroki radzone. To także skrzydła i ruch powietrza, poddanie się jemu, wykorzystanie momentu odpowiedniego, bycie czujnym także. A więc taka trochę odmienna postawa jest Wam proponowana, aniżeli ta, którą, y, którą macie. Każdy z Was ma zupełnie inną sytuację, a więc tutaj może to dotyczyć tego, że z czymś się sami oszukujecie lub sami siebie oszukujecie, albo kogoś, lub patrzycie na coś mniej dojrzale, czy też mało zaawansowanie, jeżeli chodzi o proces, który tak naprawdę w Was tkwi, który jest Wam potrzebny, za którym chcielibyście pójść, a który może jest w Was zblokowany, bo też się pokazaliście jako ten problem. A więc coś w Was musi być bardziej ustabilizowane, coś w Was musi być bardziej dograne, mniej być może nie tyle skonfliktowane, co nieoszukane. Tak powiem, nie wiem, do kogo jest to kierowany przekaz, ale może ktoś sam siebie z czymś oszukuje, albo ktoś nie patrzy na coś wprost. Taki mam tutaj, słuchajcie, przekaz, że na coś nie, nie chcecie spojrzeć, jakiejś prawdzie nie chcecie spojrzeć prosto w oczy, albo sami przed sobą nie chcecie się przyznać do czegoś, co jest czy waszym planem, zamiarem, wami po prostu, waszą emocjonalnością także. Gdzieś tutaj mi się taka pokazuje energia. No i miesiąc. Miesiąc pokazał się w diable, słuchajcie, a więc energia, no co, kuszenia, przyciągania, pokus, pasji, tego wszystkiego, co gorące, co jest namiętne, ogniste. No ale teraz właśnie, w obliczu tych wszystkich kart, a także tego, co gdzieś tutaj Wam się wydaje podejrzane lub z czym sami nie jesteście do końca poukładani, ten diabeł może pokazywać, że gdzieś jakieś tutaj niecne plany się szykują, albo gdzieś takie nieczyste intencje będą się wkradać. I ten miesiąc wyraźnie tutaj Was przestrzega przed tym, co jest pokusą, co jest gdzieś takim łańcuchem, co może być zazdrością, jakąś nieuwagą właśnie, brakiem czujności i wykorzystaniem sytuacji przez tych, którzy na Was czyhają lub którzy nie do końca idą do Was z tym, co, czego sami oczekujecie. No albo co sami przyciągacie, bo pamiętajcie, że to jest to skupienie, a więc nastawiając się lub mając właśnie miłość na jakimś poziomie, ten sam poziom przyciągacie do siebie, pamiętajcie o tym. To jest też karta, słuchajcie, namiętności, a więc ten miesiąc także będzie namiętny, ale no właśnie, co koszt, coś kosztem czegoś. I tu być może w tym miesiącu musicie sobie odpowiedzieć, na ile się to opłaca, bo ta opłacalność będzie miała duże znaczenie dla niektórych. Uważne kroki, pamiętajcie, ostrożne także gdzieś tutaj się pokazały, żeby, żeby gdzieś być wyczulonym i czujnym, obecnym, z otwartą szeroko logiką i otwartymi oczami. Rada dla Was na ten miesiąc pokazuje się w paziu buław, a więc poszukiwaniu tego, co jest pomysłem na coś. Więc być może będziecie musieli właśnie przemyśleć pewne sprawy, paść na jakiś pomysł. To jest także karta komunikacji niewątpliwie, ale też tego, co ekscytujące, a więc powiem tak przekornie, uważajcie na to, co tą ekscytacją właśnie może być. Co jest tym pojawiającym się zainteresowaniem, bo to jest też rada, żeby no właśnie przyciągać to, co jest interesujące, żeby też interesować się może tym, co wokół się dzieje Was, czy co z tą sytuacją, która kusi, przyciąga, manipuluje czasami, pamiętajcie, jak do tego podejść, aby zbadać gdzieś ten teren, aby być ostrożnym, czujnym, takim, no jak ta żaba, słuchajcie, nie do końca ufnym może także. To jest także, pamiętajcie, karta temperamentu, a więc gdzieś tu uwaga, e, czy też rada na to, żeby uważać na ten temperament, żeby on Was gdzieś może e, nie zgubił, gdzieś Was nie wyrzucił poza znane czy bezpieczne Wam środowisko. Jaka rada jeszcze, e, afirmacja, jaka będzie się chciała pokazać, zobaczmy na ten miesiąc panny i miesiąc październik. I pokazała Wam się czakra szósta, a więc energia intuicji, która mówi: budzi się moja intuicja i ufam jej. A więc niech ona Was prowadzi najlepiej, jak to możliwe, ku temu, co buduje Was pewność siebie, ku temu, co jest prawdziwą, bezwarunkową miłością i samokreacją w kierunku spełniania siebie. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Hej!